Każdego ranka po spędzeniu nocy na niebie Jarmies budzą się i schodzą na ziemię, aby się bawić.
Chodźmy!
Ile masz lat? W tym domu mieszkają Tim i Holly. Tim i Holly mieszkają w domu na końcu ogrodu, w którym żyją Jarmies. Dzisiaj Tim i Holly zabrali zabawki Holly do ogrodu, aby zrobić z nimi piknik. Holly wzięła swoje ulubione zabawki. Świnkę, węża, małpkę i misia. Holly kładzie teraz jedzenie na talerzach zabawek. Wszystkie są bardzo głodne. Jedzą słodycze. Świnka i miś są bardzo zadowoleni z pikniku z Holly. Holly poszła do domu na swój obiad, ale co się dzieje z jej zabawkami? One znikają. O, gdzie jest małpka? Miś też gdzieś zniknął. I świnka też. Wszystkie zabawki Holly zniknęły. O, tu jest wąż. I małpka. I świnka. Tutaj wszystkie sobie poszły. Wszystkie zabawki Holly są teraz z Baby, a Baby chyba zaprzyjaźniła się z misiem.
Baby!
Baby! O, tu jesteś! Zastanawiałam się, gdzie poszłaś. O, z kim rozmawiasz, Baby? Czy to miś? Jak on się tutaj dostał? Witaj, małpko. Jak się masz? I świnko, świetnie wyglądasz. Co mówisz? Masz urodziny? Baby, słyszałaś to? Dzisiaj urodziny świnki. Zorganizujmy przyjęcie.
Suzy pomogła Baby rozłożyć serwis do herbaty. Mają teraz piknik ze wszystkimi zabawkami.
Baby, poznałaś już wszystkich? To świnka. Kończy pięć lat. Przywitaj się ze świnką. A to jest małpka. Małpka jest z Anglii, jak Zak. Powiedz hello małpce. Hello, monkey. Ona ma trzy lata. Tak, baby. Małpka ma trzy, a świnka pięć lat. A ile lat ma wąż? Ma cztery, więc wąż ma cztery, małpka trzy, a świnka pięć lat. O, hej!
O nie, jaki bałagan! Piłka popsuła przyjęcie.
Hello, Susie. Hello, baby.
Cześć, Suzy. Cześć, Baby. Co tu robicie?
Cóż, mieliśmy przyjęcie, ale wasza piłka całkiem je zepsuła.
Przyjęcie? J- jakie przyjęcie?
I co tu robią te wszystkie zabawki Holly?
Przyjęcie z okazji urodzin świnki. Przyszli na nią jej przyjaciele.
Hello, pig. Hello, snake. Hello, monkey.
Strasznie głupie. To tylko zabawki.
O nie! Tommy, już zrób coś!
Nie płacz, baby.
Źle go zrozumiałaś, prawda?
Tak, tak, właśnie tak, baby. To przecież świetny pomysł.
Co za genialny pomysł! Przyjęcie urodzinowe dla świnki. Ale chłopcy chyba trochę tu nabałaganili. Co mówisz? Chłopcy powinni zostać i też wziąć udział w tym przyjęciu. Dobrze, spytam ich. Chyba nie chcielibyście znowu sprawić jej przykrości odmawiając, prawda?
No, y, my chcieliśmy... Y...
No.
Starbi, chętnie przyjdziesz na przyjęcie, prawda?
Ale graliśmy w piłkę i... E...
Tylko tyle możecie zrobić w ramach przeprosin za przerwanie przyjęcia. Prawda, świnko?
Możecie pokazać, jak bardzo jest wam przykro, przebierając się.
Co? To nie fair!
Suzy znalazła parę śmiesznych kostiumów. Ma trąbę słonia dla Starbiego, skrzydełka motyla dla Tomiego i głowę krowy dla Zaka. <laughs> Chłopcy chyba nie będą zadowoleni z tego, co muszą nosić.
Czuję się głupio.
Me too.
I tak wyglądacie.
O czym rozmawialiście, nim przyszliśmy?
Cóż, mówiliśmy sobie, ile kto ma lat. Świnka ma pięć, wąż ma cztery, a małpka ma trzy. Małpka jest z Anglii, tak jak ty, Zak.
Hello, monkey. How old are you?
Monkey is three.
Hello, snake. How old are you?
Snake is four.
Małpka i wąż przynajmniej nie muszą nosić głupich skrzydeł motyla.
Albo trąby słonia.
<laughs> Wyglądacie zabawnie bardzo.
Nie chcę się już dłużej bawić.
Tak, przepraszamy za zepsucie przyjęcia, ale czy moglibyśmy pograć w piłkę?
To wszystko zależy od baby i od świnki. To w końcu jest jej przyjęcie.
Tak.
Możecie iść grać w piłkę, jeśli chcecie. Ale wtedy ominie was ten piękny tort.
Uuu, Starina! Wygląda przepysznie.
Tort? Kto chciałby grać w piłkę, gdy można jeść tort?
I love birthday cake.
Sto lat, świnko!
Zdmuchniesz wszystkie świeczki?
Brawo, świnko!
Happy birthday, pig.
Tak, sto lat, świnko. I brawo, Starina!
Tak, dzięki, Starina. To jest świetne przyjęcie.
Wygląda na to, że zabawki Holly świetnie się bawiły z Jarmies. Ale Jarmies niedługo będą musiały iść do domu, więc świnka, miś, małpka i wąż muszą wracać do Holly i Tima. Żegnaj, świnko. Goodbye, monkey. Żegnaj, wężu. I żegnaj, misiu.
My też chyba powinniśmy już kończyć.
Dobrze, ale najpierw zjedzmy po kawałeczku tortu.
Powiedzmy Jarmies do widzenia. Do widzenia, Starino.
Do widzenia!
Goodbye, Zack.
Goodbye.
Do widzenia, Suzy.
Do widzenia.
Do widzenia, Tommy.
Do widzenia.
Do widzenia, Baby. Do widzenia, Starby.
Do widzenia! Uhu! Chodźmy!
Przywitaj się ze świnką.
Hello, pig.
Cześć, wężu.
Hello, snake.
Cześć, małpko.
Hello, monkey.
Cześć, małpko. Ile masz lat?
Hello, monkey. How old are you?
Monkey is three.
Hello, snake. How old are you?
Snake is four.